Dzień Wszystkich Świętych powoli dobiega końca, ale w nadchodzący weekend wielu z nas, nierzadko przemierzając dziesiątki i setki kilometrów, również odwiedza cmentarze, by zaświecić na grobach swoich bliskich. Początek naszego wydania zarezerwowaliśmy więc na chwilę zadumy i refleksji nad upływającym czasem, a pomógł nam w tym ksiądz proboszcz Rogalski, który przypomina o historii dzisiejszego święta i o tym, jak go przeżywać.
Uroczystość Wszystkich Świętych to rzeczywiście niezwykle ważne święto i warto je zobaczyć też, tak myślę sobie, w kontekście jakby historycznym najpierw, bo pierwsi chrześcijanie oczywiście świętych nie czcili, bo oni dopiero się rodzili. Czczono Matkę Bożą, czczono męczenników i dopiero tak naprawdę w VI wieku, kiedy papież Bonifacy poświęcił Panteon w Rzymie i poświęcił go właśnie męczennikom i sprowadził tam relikwie, zaczęto oddawać cześć jakby wszystkim męczennikom naraz. No i z biegiem czasu przerodziło się to na święto wszystkich świętych. Dzisiaj to rzeczywiście zachęta przede wszystkim do modlitwy za zmarłych i myślę, na to zwróćmy uwagę, gdy będziemy nawiedzali nasze cmentarze, gdy będziemy także spotykali swoich bliskich. I to okazja oczywiście do spotkań, do rozmowy, ale niech nie braknie modlitwy nad grobami naszych bliskich, bo ufamy, że wśród nich są także ci, którzy są świętymi. No a przede wszystkim zobaczmy to nawiedzanie cmentarzy z perspektywy wspomnienia wszystkich świętych. Do tej świętości my także jesteśmy zaproszeni i warto tę świadomość budować.